Witajcie. Dostałem sygnał. Możemy działać. Z dyżurki. Słyszałem też, że mam mówić głośno, więc jak będzie za głośno, to mnie tam pewnie Bartek wyciszy trochę, ale postaram się mówić w miarę głośno, żeby na transmisji było. Słuchajcie, dobrze was widzieć. Naprawdę. Cieszę się, dawno nas nie było z żoną, bo mamy różnego rodzaju wyzwania związane z życiem prywatnym i ze światem zewnętrznym, ale bardzo się cieszę, że was widzę i naprawdę tak aż mi jest miło popatrzeć na was i móc się do was uśmiechnąć, powiedzieć wam cześć. Dzisiaj chcę trochę włożyć kij w mrowisko. Ostatnio mam takie przemyślenia dotyczące grzechu. Dotyczące mojego grzechu, ale nie tylko mojego grzechu, dotyczące sprawiedliwości Chrystusa, a mojego grzechu. W liście do Filipian, w 3 rozdziale, od wersetu 7 czytamy: Ale wszystko to, co mi było zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę. Lecz więcej jeszcze, wszystko uznaję za szkodę wobec działalności, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa, Pana mego, wobec doniosłości, przepraszam, oczywiście, wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa, Pana mego, dla którego poniosłem wszelkie szkody i wszystko uznaję za śmiecie, żeby zyskać Chrystusa i znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie, lecz tę, która się wywodzi z wiary w Chrystusa, sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary. Tak Paweł pisze do Filipian. I słuchajcie, czy możemy być jednocześnie sprawiedliwi? Bo z tego fragmentu mnie się wydaje, że Paweł porusza dość ciekawy temat. Czy możemy być jednocześnie sprawiedliwi i grzeszni? Czy jest to możliwe? Taką tezę postawił też Luter, że sprawiedliwość jest możliwa jednocześnie z grzechem. I ja się z Lutrem zgadzam. Może w niewielu kwestiach, do końca się z nim, nie we wszystkich kwestiach i jego tezach, ale w tej akurat się z nim zgadzam. I wiecie co? Pewnie ze mną też się zgodzicie, że my tu na ziemi jesteśmy cały czas pielgrzymami.
My cały czas wędrujemy w jednym określonym kierunku. My chrześcijanie. Mamy jasno wytyczony cel, ale wiecie co, jeszcze nie doszliśmy tam do tego celu. Nie doszliśmy. Powiem wam, że na pewno, jestem więcej niż pewien, że już mamy swój dom przygotowany w przyszłości, mamy obywatelstwo przygotowane na przyszłość, mamy swój nowy paszport przygotowany na przyszłość. Ale jesteśmy w rzeczywistości poddanej skażeniu, poddanej staremu systemowi. Nasza ojczyzna jest w niebie. To też jest trzeci rozdział listu do Filipian. Nasza ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujemy. 20 wers trzeciego rozdziału. I dalej Paweł pisze: przemieni znikome ciało nasze w postać podobną do uwielbionego ciała swego tą mocą, która też wszystko poddać sobie może. Przemieni nasze ciała obecne w postać podobną do uwielbionego ciała swego. To są fragmenty listu do Filipian. Wiecie, twierdzę tak, że mamy obywatelstwo niebieskie, już my jako chrześcijanie, ale nadal ciała znikome. Paweł też w wersetach 3, 11, 14 pisze coś takiego. I pisze do Filipian, że czeka nas przetłumaczenie, oczywiście to jest w cudzysłowie, przetłumaczenie naszego ciała na język naszej ojczyzny, ale to w przyszłości, bo my cały czas jesteśmy w drodze, nie teraz. Czeka nas w przyszłości. I Paweł pisze coś takiego. Jeszcze nie zmartwychwstałem, w wersecie 12. Ciało mam jeszcze znikome, nie jakobym już to osiągnął, albo już był doskonały, natomiast zastrzega dalej bracia, ja o sobie samym nie myślę, że pochwyciłem, ale raczej dążę do tego, aby pochwycić. Czyli Paweł nie wyszedł przed wszystkich i powiedział, ja jestem idealny, ja już wiem, ja pochwyciłem, ja już tam byłem, zobaczyłem, wróciłem i teraz wam opowiem. Nie. Paweł pisze, jeszcze nie pochwyciłem, ale wiem, że pochwycę w przyszłości. I co pisze dalej? Zapominając o tym, co za mną i zdążając do tego, co przede mną, zmierzam do celu, do nagrody w górze, do której zostałem powołany przez Boga w Chrystusie Jezusie.
I wiecie co, życie chrześcijanina to takie codzienne wychylanie się do wieczności. Musimy codziennie sięgać ku tej wieczności. Próby pochwycenia czy złapania tego, co przed nami. Można to przyrównać do zawodnika, do biegacza. Biegacz sobie biegnie, on uprawia sport, biegnie i wiecie co, on się nie skupia na tym momencie, w którym jest teraz. On się skupia na tym, co jest przed nim. On wie, że ma metę, on wie, że musi dobiec. On wie, on widzi kolejny centymetr przed nim, kolejny metr, kilometr i tak dalej. I na tym się skupia. I my jako chrześcijanie też się powinniśmy na tym skupić, pomimo tego, że nie wiemy, kiedy będzie meta. A dlaczego w ogóle chcemy biec? No bo po co? Dlaczego chce nam się, o ile nam się chce? Bo wiecie, niektórzy mogą powiedzieć, że nam się nie chce, ale chrześcijanie, moim zdaniem, chrześcijanom powinno się chcieć biec w tamtym kierunku. Czemu startujemy w tym wyścigu? Czemu startujemy w tym biegu? I Paweł, przytoczę jeszcze raz werset 12 trzeciego rozdziału listu do Filipian. Dąży do tego, aby pochwycić, ponieważ zostałem pochwycony przez Jezusa Chrystusa. On do mnie nie dąży. Paweł pisze, on do mnie nie dąży, ja się mu nie wymykam, Jezusowi się nie wymykam, bo już zostałem przez Niego pochwycony. Należę do Jezusa. Już w tej chwili do Niego należę. On mnie zdobył i posiadam. Ale teraz to w mojej powinności jest patrzeć w kierunku, do którego zmierzam. To ja muszę tam patrzeć. Można powiedzieć, tak sobie wyobrażam Pawła, który pisząc swoje listy mógł cokolwiek powiedzieć sobie. Już wybiegłem, już należę do miejsca, do którego biegnę, ale zanim nie dokonała się całkowicie, zmiana nie dokonała się całkowicie. Cały czas z dnia na dzień, z dnia na dzień dokonuje się zmiana. Cały czas muszę patrzeć do przodu i przed siebie. Paweł mówi trochę o innej sprawiedliwości w tym liście do Filipian, o nowej sprawiedliwości, o tej, którą ma, będąc w Jezusie Chrystusie. Bo wiecie, można sobie pomyśleć, no zobaczcie, Paweł właściwie on siebie opisuje w tym trzecim rozdziale listu do Filipian. To był dawny faryzeusz, człowiek, który ściśle przestrzegał wyśrubowanych norm i zasad. I nie chce takiej sprawiedliwości, jaką miał. Czego więc nie chce sprawiedliwości pozyskiwanej przez przestrzeganie norm i zasad? Wydawałoby się, że nie chce jedynej możliwej na tamte czasy sprawiedliwości, bo sobie wyobraźcie, wtedy było znane tylko i wyłącznie To, że cały świat opiera się na zakonie. Cała wiara, religijność, faryzeusze, wszystko opiera się na zakonie. Kto był sprawiedliwy w tamtych czasach? Najbardziej sprawiedliwi byli faryzeusze, bo oni byli najbardziej oczytani, znali zakon i oni byli najbardziej sprawiedliwi. Oni wydawali wszelkie wyroki, bo byli najbardziej sprawiedliwi. I słuchajcie, Paweł pisze o tym, że ta sprawiedliwość to nie jest sprawiedliwość. Że jedyna właściwa sprawiedliwość, która jest, ta nowa sprawiedliwość, jest w Jezusie Chrystusie. I co Paweł o sobie pisze? Bo Paweł w liście do Filipian bardzo dokładnie siebie opisuje. Ja mógłbym pokładać ufność w ciele. Jeśli ktoś inny sądzi, że może pokładać ufność w ciele, to tym bardziej ja. W ciele, czyli w własnych osiągnięciach, statusie, w tym, kim jestem. I dalej wymienia swoje wspaniałe pochodzenie, dobrą krew, z właściwego, szlachetnego żydowskiego rodu, z pokolenia Beniaminowego, Hebrajczyk z Hebrajczyków. Spełnienie wszystkich wymaganych przez Boga obrzędów. Obrzezany dnia ósmego, zgodnie z tradycją starotestamentową. Ma również radykalne podejście do spraw Bożych. Przestrzeganie najsurowszych norm co do zakonu faryzeusz i oddanie szczere i całkowite sprawie Bożego Przymierza w tej poprzedniej wersji, starej wersji Starego Przymierza. Co do żarliwości prześladowca Kościoła. Paweł tego sobie pisze. Podsumowuje samego siebie słowami: co do sprawiedliwości opartej na zakonie, człowiek bez nagany. A chwilę później pisze, że wszystko to, co osiągnąłem, to śmiecie w porównaniu z tym, co będzie przede mną. Co się zmieniło? Czy można powiedzieć, że Paweł był grzeszny? Można. Ale był, patrząc na tamte czasy i na to, co się działo w tamtych czasach i na to, jakie było społeczeństwo w tamtych czasach, w rzeczywistości był ideałem chodzącym. Dokonane wszystkie możliwe obrzędy, jakie tylko mogły być. I nagle przychodzi moment, można powiedzieć, odcięcie. Paweł wierzy, że w poznaniu Chrystusa leży większe dobro. Paweł pisze, że w poznaniu Chrystusa leży większe dobro niż w sumie wszelkich dóbr, jakich doświadczył.
Dzięki poznaniu Chrystusa mamy dostęp do jakiejś innej sprawiedliwości, innej niż własna pobożność, własne oddanie Bogu, czy własna żarliwość, innej niż własna radość, niż doświadczenie wywyższenia, innej niż dotychczasowa tożsamość. Mamy dostęp do Bożej sprawiedliwości. To poznanie Chrystusa wiąże się z inną sprawiedliwością. Sprawiedliwością ta, która wywodzi się z wiary w Chrystusa, sprawiedliwość Boga na podstawie wiary, żeby poznać Go i doznać mocy zmartwychwstania Jego i uczestniczyć w cierpieniach Jego, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci, aby tym sposobem dostąpić zmartwychwstania. Wersety 9 i 11 listu do Filipian. Sprawiedliwość, o której mówi Paweł, to nie usprawiedliwienie. Choć usprawiedliwienie jest chwalebne i dobre, i o tym mówi na przykład list do Rzymian i Galacjan, apostoł Paweł mówi zupełnie tu o czymś innym. <clears throat> Tak jak usprawiedliwienie łączy się z wiarą i bez wiary nijak się tego otrzymać nie da. Ale Paweł mówi o sprawiedliwości Boga, która sprawia doznanie mocy zmartwychwstania Chrystusa. Paweł mówi o tej sprawiedliwości, która w jakiś doświadczalny sposób sprawia, że uczestniczymy w cierpieniach Chrystusa, upodabniamy się do Niego w Jego śmierci, co prowadzi nas do kolejnego podobieństwa względem Niego, do podobieństwa w zmartwychwstaniu. To coś aktywnego, niebiernego, stworzonego, nieogłoszonego, istniejącego, a nie wypowiedzianego. To jakaś faktycznie istniejąca sprawiedliwość. Ta sprawiedliwość to bycie w Chrystusie, a nie nasza pobożność. Dalej jednak tutaj też nie możemy mówić o tym, że to jest życie w duchu, czy życie w wierze w Jezusa Chrystusa, chrześcijańska duchowość czy pobożność. Oczywiście wspaniałe są, ona jest wspaniała, dobra, chwalebna, można to powiedzieć, ale nie o niej tu mówimy. I zwróćmy uwagę, jak apostoł Paweł wprowadza swą myśl w 9 rozdziale i chce zyskać Chrystusa i znaleźć się w nim w 9 wersecie. Paweł nie chce się jakoś szczególnie zachowywać. On chce w szczególnym miejscu być. Paweł nie chce nic szczególnego robić. On zdąża do szczególnego miejsca.
Ta rzeczywistość jest niewidzialna, bo my nie widzimy mety, my nie wiemy, kiedy będzie meta. Ale jest to obszar wpływu łaski. Niedostrzegalny dla zmysłów, ale dostrzegalny i zmieniający wszystko. On jest dostrzegalny dla Boga. Dla nas nie. Nasze zmysły tego nie dostrzegą. Dostrzega tylko to, co my widzimy w Boży, co możemy widzieć w Boży sposób. Dostrzegalny jest dla Boga. Obszar zdobyty i wypełniony Chrystusem, bo to się wypełniło. Niewidzialne, ale realne Królestwo Boże. Tam, gdzie zmierzamy. Paweł w ten sposób mówi o nowej Chrystusowej rzeczywistości wiele razy i tych przykładów możemy znaleźć bardzo dużo, bo i w liście do Efezjan, i w Kolosan, i w pierwszym Tesaloniczan, i w liście do Tymoteusza możemy znaleźć wiele fragmentów mówiących o tym, o tej sprawiedliwości i o zbawieniu z łaski. Ale w Chrystusie jest też nasza wolność. W liście do Galacjan Paweł napisał w drugim rozdziale, 4. werset. W Chrystusie jest nasza wolność, miłość Boża, od której nikt nas odłączyć nie może. To z listu do Rzymian. W nim ukryte są wszelkie skarby mądrości i poznania. List do Kolosan. Wszystkie obietnice Boga znalazły swoje tak, 2 Koryntian. I warto wzmacniać się w łasce, która jest w Chrystusie Jezusie. 2 Tymoteusza. Nowa rzeczywistość, wieczność i zmartwychwstanie do chwały to jest plan zbawienia i błogosławienia grzesznika. Wracam do pytania z początku kazania. Czy możemy być jednocześnie sprawiedliwi i grzeszni? Jest plan dla nas. Jest dla nas plan, który jest skrupulatnie realizowany, ale my tej realizacji musimy zaufać, poddać się i zmierzać do bliżej nieokreślonego punktu w przyszłości i mieć tą pewność, gdzie my zmierzamy. Dokąd zmierzamy. Ta nowa rzeczywistość jest pozyskana i wypełniona błogosławieństwem przez Chrystusa. To coś, czego sami zdobyć nie możemy. Nie zdobędziemy tego. Sami o własnych siłach. Nie wypracujemy tego, ani nie osiągniemy.
A skąd ta rzeczywistość się wzięła? Ta nowa rzeczywistość to, tak jak na początku powiedziałem, sprawiedliwość Chrystusa. Jego doskonałe posłuszeństwo Ojcu, Jego bezgrzeszne życie, sprawiedliwość Boga, nie ze mnie, z Boga, której źródłem jest Bóg. Tak na podstawie wiary, ale o co w niej chodzi? Żeby poznać Go, Chrystusa, i doznać mocy zmartwychwstania Jego, czyli też Chrystusa, i doznać i uczestniczyć w cierpieniach Jego, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci, aby tym sposobem dostąpić zmartwychwstania. To jest ta sprawiedliwość Jego, sprawiedliwość Chrystusa i nasza droga, którą mamy wytyczoną. Ta cała doskonałość Chrystusa, Jego aktywne posłuszeństwo i Jego sprawiedliwość, Jego świętość, ale i aktywna nagroda Ojca, jaką Chrystus za to posłuszeństwo po prostu otrzymuje, zostają nam przypisane. Wszystko to, co było przypisane Chrystusowi, zostaje nam przypisane, jeśli w Niego wierzymy. W liście do Efezjan Paweł pisze, że staje się moja przez wiarę, dana mi jako największy prezent, jako osobie zjednoczonej z Chrystusem. Oto wraz z Nim umarłem i zmartwychwstałem. Wraz z Nim króluję. To jest fragment listu do Efezjan. Wraz z Nim króluję. Paweł poszedł aż tak daleko w swoich listach. Jestem z Nim i w Nim. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli w jakiś sposób, w jakikolwiek sposób jesteśmy w Chrystusie, ta sprawiedliwość Chrystusa staje się naszą sprawiedliwością. Tu nie ma wielkiej tajemnicy. Sprawiedliwość Chrystusa staje się naszą sprawiedliwością. W tym wszystkim mamy udział. Mamy udział w Chrystusie. A nie ma nic lepszego, co może spotkać człowieka, jak to, co spotkało Chrystusa, choć musiał cierpieć. I my też w jakiś sposób cierpimy tutaj na ziemi. My musimy uczestniczyć w cierpieniach Chrystusa. To też jest z listu do Filipian.
Więc, tak jak powiedziałem na początku, jesteśmy pielgrzymami. A więc podążajmy, podążajmy w Nim, bo to jest możliwe i dostępne. Przez wiarę. I nie chodzi o naszą sprawiedliwość, nie chodzi też o to, że to już wszystko pochwyciliśmy, bo ani Paweł tego nie zrobił, ani my tego nie zrobimy. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Ale nie o to chodzi. Jeśli jesteś w Chrystusie, to jesteś w miejscu, w którym spełnią się wszelkie duchowe błogosławieństwa niebios. I to jest obietnica z listu do Efezjan 1:3. I tak dalej. Grzeszysz i upadasz, ale choć to prawdziwe i przykre, że grzeszymy i upadamy, bo tak jest. I smutne, i koniecznie należy, będąc ożywionym Duchem Świętym, podejmować wysiłki, aby to zmieniać, abyśmy nie grzeszyli, abyśmy nie upadali. To wszystko musi ustąpić blasku chwały Jezusa Chrystusa. Jest taka formuła łacińska simul istus et peccator, czyli jednocześnie sprawiedliwy i grzeszny. I ta formuła, myślę, że oddaje bardzo dobrze tą naszą rzeczywistość. Jesteśmy całkowicie sprawiedliwi w Jezusie Chrystusie już teraz. Choć również teraz jesteśmy niegodziwi i zepsuci, bo cały czas biegniemy. To może być bardzo trudne, ale jest to prawdziwe, bo Chrystus jest prawdziwy. Nawet bym powiedział, że Chrystus jest bardziej prawdziwy niż ja. Na pewno. Oto jest całe sedno chrześcijaństwa. Sprawiedliwość Jezusa Chrystusa. Nie nasze dobre uczynki, choć one oczywiście istnieją i to jest fajne, że komuś możemy pomagać, coś dobrego dla kogoś zrobić. Nie jakieś cudawianki, jakie dokonujemy przez wiarę, nie to, czego dokonujemy przez ducha, choć to jest chwała Bogu za to, że dokonujemy takich rzeczy. Ale nasze wywyższenie, nadzieja i radość i zbawienie, i pokój, i wszystko, co ma sens, i co daje cel i wdzięczność i znaczenie, to łaska bycia w Jezusie Chrystusie.
To łaska poznania Chrystusa jako dostępnego, doskonałego, żyjącego i udzielającego siebie Pana i Zbawiciela. Nie możemy zgubić tej wielkości, nie możemy zgubić tej wartości w naszym introwertycznym skupianiu się na sobie. Chrześcijaństwo nie polega na skupieniu się na sobie, choćby dla najlepszych cnotliwych celów. W chrześcijaństwie chodzi o Chrystusa, który wszystko zmienia. Zmienił już bardzo wiele. Ale wiecie co? Mnie cieszy to i raduje, że do zmiany jeszcze wiele pozostało. Bardzo mnie to cieszy, bo wiem, że tak jak Paweł, i myślę, że każdy z nas, który tu jest, mógłby powiedzieć: idę, zostawiając za sobą to, co było, patrząc na to, co przede mną, bo wiem, dokąd zmierzam. Bo moim celem jest Królestwo Boże. Kiedy tam dojdę? Nie wiem, ale mam tam swój dom, swoje miejsce, swój paszport, cokolwiek, co możesz sobie wymyślić. Ale masz obiecane, że tam zawsze znajdzie się dla ciebie miejsce. Jeśli pójdziesz za Jezusem, uwierzysz w Jezusa i uwierzysz w Jego sprawiedliwość. Dzisiaj krótko, ale ten temat grzechu bardzo mocno ostatnio zakorzenił się w moim sercu i dzisiaj Ania powiedziała piękne świadectwo. Wiecie, w mojej rodzinie też jest osoba, która mówi, że bez palenia to ona się nie może obejść. I wiecie co? Takie świadectwa, szkoda, że nie są nagrywane, bo ja bym chętnie puścił tej osobie takie świadectwo, że jest ktoś, kto może od tego nałogu uwolnić, choć tego nie chce, bo jest sprawiedliwy i jest kochający na tyle, że bez względu na to, jaki ja grzech popełnię, ile razy się przewrócę, idąc w kierunku tego, co ostateczne, idąc w kierunku mety, On jest i mnie podniesie. On jest i zawsze ze mną będzie. Tylko wiecie co? Musimy w to uwierzyć. Bo nie ma nic bardziej realnego niż Jezus Chrystus. Nie ma. Nie ma i nigdy nie będzie. Amen.